Cyk, cyk, skrzypią drzwi, Jasiu, nie otworzę ci. Cyk, cyk, ojciec śpi, obudzi się, będzie zły. Cyk, cyk, szczekną psy, będą plotki w całej wsi. Jasiu, nie zwlekaj, ojciec idzie, uciekaj.
Mili Państwo, pragnę Państwa powitać w dzisiejszym tak szczególnym dniu, Gminnym Dniu Sołtysa i Rad Sołeckich.
Bycie sołtysem to dowód wielkiego zaufania, ale także olbrzymie zobowiązanie. Tym bardziej godnym uznania jest fakt, że tak wielu z Państwa funkcję tą sprawuje od wielu, wielu lat. W obecnej Polsce sołtys to przede wszystkim podstawa i opoka władzy samorządowej. To właśnie on ma bezpośredni kontakt z ludźmi, to jemu mieszkańcy przekazują swoje pomysły, obawy i potrzeby związane z polepszaniem jakości życia swojej miejscowości. Sołtys to wyjątkowy urzędnik. Nie ma biurka ani wyznaczonych godzin pracy. Działania, które podejmuje, zależą od wielu czynników i są odpowiedzią na potrzeby mieszkańców. Nie da się wskazać ram czasowych. Sołtys działa całą dobę, nieprzerwanie służy mieszkańcom.
Cyk, odwiedź mnie, bez spotkania bardzo źle. Cyk, cyk, nie bądź zły, Jasiu, już otworzę ci, chociaż skrzypią drzwi.
Można by śmiało powiedzieć, sołtys dzisiaj i Rada Sołecka to jest taki lekarz pierwszego kontaktu. Nie dość, że obrywa, nie tylko jest zwiastunem dobrych informacji, ale często i tych nie do końca przychylnych, bo choćby podwyżki podatków i innych rzeczy, pierwszy kontakt ze społeczeństwem, ale również to jest inicjator życia, integracji, życia społecznego na wsi, jak również i dbałości o całe otoczenie. Dzięki tym ludziom, tym wspaniałym ludziom, nasze wsie wyglądają pięknie. Ich zaangażowanie, ich praca, za to chcemy im podziękować.
Czumbala, czumbala, czumbala lajka, nic nie mów, bo słowa zaciera wiatr. Choć może szczerze ja ci nie wierzę, już Tyle bajek wymyślił świat.
Bardzo serdecznie wszystkim Państwu, sołtysom i sołtyskom dziękuję za tą Waszą ciężką pracę, bo czasami ona jest rzeczywiście ciężka, bo mamy różne mamy sytuacje, mamy różnych mieszkańców, więc czasami trzeba wszystkie te elementy pogodzić i znaleźć jakieś wspólne rozwiązanie, żeby była zgoda, bo zgoda buduje, a niezgoda rujnuje. I szanowni Państwo, z okazji Dnia Sołtysa, który był, ale przez cały tydzień możemy sobie świętować to święto sołtysa, życzę Państwu nieustającej miłości właśnie do tej pracy, nieustającego zapału i żebyście Państwo mieli jak najmniej przeszkód, jak najmniej złych ludzi po drodze, albo żeby Was w ogóle mijali z daleka i żeby ta Wasza praca zawsze miała sens, żebyście na końcu powiedzieli, że zrobiliście wszystko, co tylko można było zrobić.
Ryby w lesie grzyby, hej, na jabłoni jabłka, hej, nie kochaj tej dziewczyny, hej, zakazała matka Olasia. Jakże ja mam jej nie kochać, hej, kiedy strasznie ładna suknia na niej jak na pani, hej, chusteczka jedwabna Olasia. I serduszko u niej złote, i buzia malowana, zawsze ja ją będę kochał, nic nie pomoże mama Olasia. Pokochałem sobie jedną, hej, było ludziom zazdrość, teraz będę kochał czterech, hej, zrobię ludziom na złość Olasia.
W ogóle rola sołtysa jest tak naprawdę bardzo istotną rolą dla samorządu gminnego, a więc tak naprawdę ich praca w terenie jest olbrzymia i gdyby nie to, że mamy 18 sołectw i 18 sołtysów, w tym też również sołtyski, to ta praca, którą wykonuje samorząd gmina Świdwin, jest dużo łatwiejsza poprzez współpracę z sołtysami i poprzez pracę w terenie w poszczególnych sołectwach. No przede wszystkim życzę im wytrwałości w tej społecznej pracy na rzecz poszczególnych sołectw, zdrowia. No i ja bym życzył sobie dobrej współpracy między samorządem a sołtysami w poszczególnych sołectwach.
Jakże mam nie płakać i nie mam żałować, nie będę twoja. Jakże mam nie płakać i nie mam żałować, nie będę twoja. Ty pójdziesz górą, ty pójdziesz górą, a ja doliną. Ty zakwitniesz różą, ty zakwitniesz różą, a ja kaliną. Ty zakwitniesz różą, ty zakwitniesz różą, a ja kaliną.